Swiftki i sterydy to dwa najczęstsze błędy w atrybucji dialogów. Wiem, nic ci to nie mówi, ale wytrzymaj, już wyjaśniam. Atrybucja dialogów to sposób określania, kto mówi. Co to jest? Zapytała Anna. Ciągle tylko pytasz, powiedział Paweł. A swiftki i sterydy to zbędne upiększacze. Swiftki to niepotrzebne dopowiedzenia emocji. Zapytała Anna zaciekawiona. Odpowiedział Paweł nerwowo. Najczęściej mają formę przysłówka, jak nerwowo, lub przymiotnika, jaka zaciekawiona. Nazwa pochodzi od Toma Swifta, bohatera książek dla młodzieży, który wołał w nich odważnie, mówił skromnie. Przesada czyni tekst sztucznym. Ze sterydami mamy do czynienia, gdy zamiast prostego powiedział używa się nacechowanych czasowników. Warknął, wykrzyczał, odburknął. Popełniałam oba te błędy. Wydawało mi się, że tak jest ładniej, bo mogę scharakteryzować emocje osoby mówiącej. I że pisanie spytała cicho, zaśmiała się nerwowo, a nie ciągle tylko powiedziała, dobrze świadczy o moim bogactwie językowym. Wtedy nie wiedziałam jeszcze, że pisanie to umiar, a nie nadmiar i że tak trzeba konstruować tekst, aby emocje wynikały z kontekstu. Dzisiaj staram się pisać w sposób oszczędny. Powiedziała, zapytała, mówił. Dobrego pisania, Aneta Pondo.